Niedzielne covery. Niedzielne covery.
Hello wszystkim, witam Was w kolejnych niedzielnych coverach i dzisiaj mam dla Was piosenkę po francusku. Tak, po francusku. Le temps des cathedrales z musical Notre Dame de Paris. I od razu przepraszam, jeżeli mój francuski będzie francuskim żelipapą, ale nie umiem śpiewać po francusku, nie umiem mówić po francusku i mam nadzieję, że nikogo nie obrażę <laughs> moją wymową. I tą piosenkę poleciła mi Domcia, dziękuję bardzo Domcia, jest to trudna piosenka, więc troszeczkę mi zajęło nauczenie się jej i mam nadzieję, że podołam. Także tyle, a jeszcze jedna rzecz, chciałam Wam powiedzieć, że przepraszam za jakość telefonową, coś mi się zepsuło z aparatem, ładowałam całą noc baterię, nie chce się załączyć aparat, nie wiem, o co chodzi. Także mam nadzieję, że mimo wszystko będzie dobry dźwięk i dobra jakość, że nie będzie tragicznie jak w kalkulatorze. Także tyle i zapraszam Was jak zwykle do posłuchania mojej wersji tej piosenki.
C'est une histoire qui a pour lieu Paris la belle de Dieu, 1482, histoire d'amour reine des dizaines. Les artistes anonymes de la sculpture de la rime tentent de vous être en secret pour la siècle à venir. Il est venu le trône des cathédrales, le monde entier dans un nouveau millionnaire. L'homme a voulu montrer vers l'étoile, écrire son histoire dans la véranda de la pierre. Puis après prière, jour après jour, de siècle en siècle avec amour, il a vu s'éclever le trou qu'il avait parti de son main. Les poètes et les troubadours ont chanté des chansons d'amour qui promettaient un genre humain de Marilyn et de Malin. Il est venu le trône des cathédrales, le monde entré dans un nouveau millionnaire. L'homme a voulu montrer vers l'étoile, écrire mon histoire dans la véranda des pierres. Il Futur le trône des cathédrales, la voûte des papons est un breton de la ville, c'est entre ses païens, ses vandales, les fonds de ce monde et son brûle mille, et son brûle pour la mille.
Kochani, to jest bardzo <laughs> mega, mega trudna piosenka. Nie umiem jednocześnie grać i patrzeć w tekst, tak mi się ten tekst myli. I pewnie pokiczkałam jakieś słowa, za to przepraszam. Ale mam nadzieję, że mimo to jakoś podołam tej piosence. Widzicie, już mi gardło boli. Już mi się matowe zrobiło, za bardzo tu się darłam. Także tyle. Mimo wszystko, jeżeli Wam się podobało, to zapraszam Was jak zwykle do grubaśnego kciuka, subskrypcji na dole, jeżeli jesteście nowy, ten filmik Ci się podobał. Życzę Wam miłej niedzieli i do zobaczenia wkrótce. Wkrótce, wkrótce, wkrótce. Pa, pa!
C'est une histoire qui a pour lieu Paris la belle de Dieu, 1482, histoire d'amour reine de désert.